W Kołobrzegu cały dzień tylko słychać motyw ten. Na, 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 na.
Od 6 lat w czerwcu gościmy młodych twórców, artystów i ich opiekunów. Około pół tysiąca dzieci rokrocznie przez ten okres czasu przybywa do nas zaprezentować w konkursie swoje umiejętności.
Pióro Feniksa. 8 cali. Ładna, dopasowująca się do ręki.
Chciałem się rozwijać w tym kierunku. Te festiwale dają mi dużo zabawy i nauki. Dzięki temu uczę się, jak występować na scenie, jak emocje przekazywać widowni, pokonywać stres i dobrze się bawić.
Nie stój, to nie pora, aby się przejmować, że zawieje przeciwny nam wiatr. Prosto w twarz.
Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona mielo orła, bije rytmem naszych serc.
Śpiewa wojsko, nie czekaj siostro, kwiaty daj, serce daj, póki czas. Gdy idzie wojsko, nie czekaj siostro, kwiaty daj, serce daj, póki czas.
Zapraszamy naszą ciocię Olę, panią dyrektor Wojskowego Centrum Edukacji Obywatelskiej, profesor nadzwyczajną, doktor habilitowaną Aleksandrę Skrabacz.
Oczu twych łany zbóż szumią zamaszyście, By łatwiej było iść, jeszcze zima sypnie mrozem.
Kołobrzeg to jest przyjazny port, przyjazna przystań do tego, by prezentować twórczość dziecięcą Wojska Polskiego przez kolejne jeszcze lata.
Gdy idzie wojsko, nie czekaj siostro, kwiaty daj, serce daj, póki czas.